No kochani, bardzo dziękuję za wszystkie subskrypcje, te lajki. Oczywiście zachęcam do dalszego oglądania i śledzenia moich postępów. Dzisiaj jest dużo ładniejszy dzień. No więc pójdę znowuż na godzinkę. Potem będzie przerwa. Baterie się będą ładować. I znowuż na godzinkę pójdę szlifować podłogę. Więc następny etap prac to jest wyszlifowanie podłogi, pozbycie się rudej, mycie paki, no i wtedy dopiero będę ocieplać. No niestety pracuję tak po godzince dwie dziennie, chociaż teraz dwa dni w ogóle nie robiłam, bo była pogoda niesprzyjająca. No ale dzisiaj się trochę wyrwę z pracy, żeby trochę porobić. Jestem na spacerku. O proszę, szesnastego marca, a u mnie jeszcze śnieg leży. No kochani, trzeba się pozbyć rudej. Trochę tego jest. Przerobili samochód, dali tapicerkę przy oknie i dawali uszczelkę. No i tak to jest. A podłoga tak. Są takie punkty, no muszę to wszystko wyczyścić. Także roboty jest. Wyszlifowałam niecały metr kwadratowy. Na tylko tyle starczyło mi baterii. A resztę popsikałam fosolem. O, muszę go odkręcić jeszcze. A, tu mój pomocnik. Halo, Suzi. No co, perełko? Idziemy do domku? Tak, do domku idziemy. Już się napracowałaś.
No więc podłoga wygląda tak. Właściwie w tej chwili to ja szczotką czyszczę tylko ten brud, bo nie będę tego szorować wodą i gąbką, tylko po prostu szczotką. I dopiero potem się odsłoni, ile rdzy jest. Ale myślę, że tutaj już niewiele. No, tak wygląda z tyłu, nie wiem, próg, czy jak to się nazywa. Zresztą połowę już wymiotłam rzeczy. No niestety trzeba to też wszystko wyczyścić. Jedną śrubę urwałam, ale dwie odkręciłam. No to kochani, zobaczcie, jaki siłacz ze mnie. U, bubudu! <laughs> Widzicie? Rozbieramy. Rozbieramy ławkę. Op. Kawał roboty ci odwaliłam. Ale to lekko odkręcone. Te siedzenia. No to ostatnia śruba. Oj. No. Oj. Tu mam jakieś kable. Nie wiem od czego. A już za ciemno dzisiaj. Tak kawał dobrej roboty zrobiłam. Muszę się chwalić, bo mnie nikt nie pochwali.
Aj, co tu mamy? Ale tu syf. Masakra to, co tu jest. Oj, no to już urywam. Oj, co to gnije. Zobaczcie, co się dzieje pod stopniem kierowcy. Nie wiem, dlaczego z tej strony jest tak. Czy to jest od tego okna, co tamtej uszczelki nie ma. Aż korci zajrzeć, co tam dalej jest. Musiałam to rozebrać, no przecież nie było szansy. A pewnie kto wie, co, co jest tutaj pod tym. I ta woda gdzieś tu musiała lecieć, ale tu nie ma leci. No nie wiem skąd ta rdza. Masakra. No nic, wszystko zrobimy, damy radę. A, jeszcze trochę poczyścimy piach, który ja po prostu oczyszczam. Co my tu mamy? Wiaderko z miotełką.
Oj, nie fajnie tu wygląda. Ale słuchajcie, nie jest chyba źle, bo dziury nie ma. Taram! Tak wygląda teraz mój samochód. Widzicie? To jest siedzenie kierowcy. Tam są siedzenia pasażera. Tutaj proszę bardzo. Stopień. Głośnik jest. Chciałam to wziąć do mycia, tam jest głośnik. Także wezmę te stopnie, wezmę do mycia na razie dzisiaj. I tyle. No kochani, niestety pracę muszę przerwać, bo muszę jechać w delegację. Ale postanowiłam jeszcze zdjąć z przodu tą, nie wiem, wykładzinę, jak to się nazywa, i mówię, to niech się suszy przez ten czas. Strona prawa wygląda w miarę ok. Tu stopień. Chociaż jest wszystko mokre, nie powiem. Nawet bardzo mokre. Ale za to strona lewa kierowcy jest mnóstwo rdzy. Stopień jest cały zardzewiały. No i tam nie mam jak tego wyciąć. Chyba to przetnę. Tam za tą kolumną kierowniczą, żeby w ogóle tą wykładzinę zdjąć. I niech ona się przez ten czas suszy. A może jeszcze ją do domu wezmę i w domu niech się suszy to wszystko. Znaczy nie wszystko, tylko ta wykładzina. Przecięłam tą wykładzinę za kolumną kierowniczą i teraz mogę ją wyjąć. No jest po prostu gnój. Tak wygląda wykładzina wyciągnięta. A tak wygląda spód tej wykładziny. To jest od strony pasażera. Wszystko mokre. A tu oprócz, że mokre, to jeszcze zardzewiałe. O, zobaczcie ile wody w tej gąbce. O, widzicie, szok. Nadaje się to jeszcze do użycia, czy mam szukać nowej?
No i tak, skończyłam pracę wczoraj, rozebrałam pakę. No i niestety na kilka dni musi być przerwa. Jadę w delegację, nie masterkiem, bo masterek jest w proszku. Przykro mi bardzo. Został pod domem, a ja jadę samochodem służbowym. Nie wiem, trzy, cztery, pięć dni, zależy jak wyjdzie. Ale pogoda jest fajna. Lubię, jak tak niebo szaleje. Postaram się wam pokazać. Zobaczcie tam, co się dzieje. Jak ciemno. A teraz zobaczcie, co się z drugiej strony dzieje. Cudownie. No ale zimno jest, zimno. Przed chwilą śnieg padł. Widziałam trzy klucze gęsi. Wiosnę zwiastuje. Super. Oczywiście jedzie ze mną kto? Kto tam ze mną jedzie? O, Suzi. Suzi ze mną jedzie, tak? Pilnuje pańci. Bardzo dziękuję za komentarze, za lajki, za subskrypcje. Mam nadzieję, że Wam się podoba, że te filmiki są coraz lepsze. Bardzo proszę o więcej.